Gdybym mógł pooglądać ten krótki filmik kilka lat temu, oddałbym naprawdę wiele, aby móc go obejrzeć. Moje życie zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni, odkąd zacząłem zagłębiać się w samorozwój. W internecie możesz znaleźć mnóstwo bzdur na temat samorozwoju, które głoszą różni coachowie i tak dalej, i tak dalej, ale brakuje ciągle konkretnej wiedzy. Mając dwadzieścia lat osiągnąłem status milionera. W tym filmie przekażę Ci sześć nawyków, które pomogły mi dojść do tego poziomu. Pierwszym nawykiem jest czytanie książek. Zawsze uważałem, że czytanie książek należy do nerdów i tak dalej. No tak kompletnie nie jest. Od kiedy przeczytałem książkę Nawyki warte miliony Briana Tracy'ego, wiele się zmieniło. Tyle, że nie zmieniło się to poprzez tą książkę, czyli właśnie Briana Tracy'ego, bo z biegiem czasu powiedziałbym, że ta książka jest mocno coachowa i na sam początek byłaby dobra, żeby zmotywować cię do działania, ale poza motywacją i faktami nie dowiesz się tam czegoś wow. Taka książka, która zdecydowanie może zmienić twoje życie i polecam ci ją spośród książek, które przeczytałem, to Atomowe nawyki Jamesa Cleara. Książka naprawdę top jeden, budowa nawyków, jaką moc mają małe nawyki, wszystko na ten temat znajdziesz właśnie w tej książce. Taka zasada, która tam najbardziej mi się spodobała, to zasada dwóch minut. Czyli jeżeli masz do wykonania dane zadanie, które nie potrwa więcej niż dwie minuty, zrób to zadanie od razu. Ponadto, jeżeli masz trudności z budową danego nawyku, możesz zrobić przez dwie minuty coś, co zbliży cię do tego nawyku. Czyli nawet jeżeli chcesz zacząć biegać, zacznij od zawiązania sznurówek, od ubrania butów. To może zainicjować ten nawyk, czyli pozwolić ci szybciej dokonać tego nawyku, czyli pójść pobiegać, nawet kilka minutek, nie od razu przebiegło się maraton. Także pamiętaj, tak samo jest ze zdobywaniem bogactwa. To nie jest tak, że się budzisz i nagle jesteś milionerem czy milionerką, a kroczek po kroczku małymi kwotami przybliżasz się do celu. Teraz używam takiego czytnika do czytania książek. Powiem szczerze, że naprawdę fajny gadżet, jeżeli chodzi o czytanie książek, taki mega kompaktowy, bo zawsze u mnie w pokoju walały się książki, od kiedy zacząłem je czytać. No a teraz jednak oszczędzam bardzo mocno to miejsce. Wyświetlacz nie jest skonstruowany w taki sposób, że przykładowo jak czytacie wieczorem, to emituje niebieskie światło, więc nie męczy waszych oczu i można na spokojnie sobie czytać z tego czytnika wieczorkiem, więc, więc na pewno to dla mnie jest mega duży plus i ponadto czyta się faktycznie jak z książki, także jeżeli się zastanawiasz nad kupnem takiego gadżetu, a czytasz dużo książek, to na pewno będzie dla Ciebie przydatny. Drugi nawyk to rozwój biznesu. Codziennie szukaj rozwiązania problemu danej niszy. To jest taka zasada, którą kiedyś usłyszałem, zacząłem ją stosować i sprawdziła się idealnie. Biznes polega tak naprawdę na tym, aby rozwiązywać problemy klientów albo innych firm za pośrednictwem usług albo produktów. Czyli taki banalny przykład. Kogoś bolą plecy, a więc możesz tej osobie zaoferować masażer do pleców. Bardzo proste rozwiązanie problemu, ale taka osoba jest w stanie ci za to zapłacić. Najlepiej, jeżeli rozwiniesz biznes, który można zautomatyzować, a więc możesz czerpać z tego tytułu dochód pasywny. Raz wkładasz pracę, a później generujesz wyniki pasywnie. Więc już niezależnie, czy jesteś później na wakacjach, czy jesteś na spacerze, jesteś na siłowni, zamówienia wpadają przykładowo ze sklepu internetowego i zarabiasz pieniądze. Najlepiej, jeżeli będzie to oczywiście biznes zdalny. Jeżeli nie wiesz, jaki biznes możesz zacząć na początku, który przykładowo nie wymaga wkładu, porównałem najpopularniejsze modele biznesowe, możesz poniżej kliknąć w link i przekieruję Cię do mojego najważniejszego materiału na kanale YouTube, w którym porównałem modele biznesowe i pokazałem, jaki jest najlepszy model biznesowy na start i jak go zacząć. Trzeci nawyk, który zdecydowanie, jak nie najbardziej, zmienił moje życie, to poranna rutyna, czyli system kilku nawyków powtarzanych codziennie rano. To nie jest tak, że się budzę o piątej, nagle medytuję w takiej pozycji, robię sobie jakieś tam dziwne ćwiczenia, jogę i tak dalej. To tak nie wygląda. Poranna rutyna, mój drogi, mój droga, polega na tym, aby ustalić takie nawyki, które najbardziej wpływają na ciebie, pomagają ci nastroić się na dzień, wpływają na ciebie po prostu pozytywnie. W moim przypadku najlepiej sprawdziły się poranne spacery, czytanie książki, krótka medytacja i pożywne, dobre śniadanie. Można to nazwać takim trybem zwycięzcy. A więc jeżeli zaczynasz robić taki system, jeżeli budzisz się i jesteś skupiony, skupiona na tym, aby właśnie zdobywać, aby wykonać te nawyki, które codziennie dokonujesz, a więc budujesz dyscyplinę, przełączasz się w tak zwany tryb zwycięzcy. Tryb przegranych wygląda tak, że się budzą, sięgają po telefon, siedzą godzinami na TikToku, marnują swój czas, gdy zwycięzcy są w trybie zwycięzcy i zdobywają sukcesy. A więc również Tobie polecam zastosować właśnie taki tryb zwycięzcy, czyli poranna rutyna zbudowana z nawyków, które są korzystne. Możesz wykonać nawet takie nawyki, które opisałem Ci właśnie w tym materiale. Czwarty nawyk, uwaga, bardzo, bardzo ważny, to ciężka Praca. A więc skupienie się na dyscyplinie, na tym, co prowadzi cię do realnego wyniku. A więc jeżeli wiesz już, co masz robić, masz gotowy plan, musisz go zastosować. Jeżeli masz wiedzę, to tylko i wyłącznie wykorzystanie tej wiedzy może przybliżyć cię do celu. Przykładowo, co z tego, że jeżeli przeczytasz książkę, zdobędziesz wiedzę, jak nie zastosujesz jej w praktyce? No nie miałoby to całkowicie sensu. Dlatego przeczytaj książkę, zastosuj ją w praktyce, ciężko pracuj. To nie polega na tym, aby pracować przez cały dzień, męczyć się i nic z tego później nie mieć, a jedynie co to wypalenie. Polega to na tym, aby mądrze ciężko pracować. A więc zdobywasz wiedzę, planujesz, notujesz i przekształcasz to w realne wyniki. E, jeszcze tak nawiązując do książek. Czytając książki, zawsze miałem taki problem, że po przeczytaniu kilka tam stron i tak dalej, zapominałem bardzo dużo z tego, co przeczytałem nawet kilka minut wcześniej. Pomogło mi notowanie najważniejszych elementów. I właśnie duży plus w tym czytniku jest taki, że możesz sobie zaznaczyć, kliknąć i zapisuje ci się ten fragment. Później można łatwo do tego wrócić, bo jest to w formie takiej jakby aplikacji. Kolejną rzeczą, którą dodałbym do ciężkiej pracy, jest planowanie dnia. To może być również twój nawyk, ale możesz to podpiąć pod ciężką pracę, planując swój dzień. Dzień wcześniej albo nawet rano wpłyniesz mega, mega dobrze na swój rozwój, bo wiedząc, co masz robić godzina po godzinie wraz z zaplanowanymi odpoczynkami, jesteś osobą na maksa produktywną, wiesz, co masz robić kiedy, wiesz, kiedy się skupić na zadaniu i dzięki temu kierujesz się prostą linią do sukcesu. Ok, moi drodzy, piąty nawyk to medytacja. Mam na myśli krótką medytację, nie chodzi o to, aby pół godziny, godzinę siedzieć w takiej pozycji, a bardziej o to, aby usiąść, nawet rano, może to być właśnie podczas porannej rutyny i właśnie tam mam poświęcone, wpisane piętnaście minut na krótką medytację, gdzie siadam w spokoju, w miejscu, w którym nikogo nie ma, uspokajam się przez piętnaście minut, nie oceniam nic dookoła, nie myślę o różnych tam rzeczach, co się dzieje na świecie, tylko i wyłącznie skupiam się na oddechu. Skupiam się na tym, co odczuwam, jak się czuję. Myślę o tym, co zrobię w ciągu dnia, a więc jakie mam plany, co mnie skieruje do sukcesu. Wizualizuję sobie ten sukces. I taką medytację również Tobie polecam. Nie jest to medytacja taka, jak wpiszesz na Google i wyskoczy Ci właśnie takie dziwne pozycje. Chodzi po prostu o wyciszenie się, bo jeżeli wstajesz rano i siedzisz tylko i wyłącznie scrollujesz na telefonie TikToka, wpada do twojego mózgu mnóstwo informacji, które tylko zbijają cię z tropu. A ten trop musi być równiutki do twojego celu. Więc mój drogi, mój droga, skup się na tym, aby nie rozpraszać się. I szósty nawyk to zasada bogactwa, a więc trzy elementy.
Zwiększanie przychodów, może to być budowa biznesu, najlepiej budowa biznesu. Po drugie, ucinanie zbędnych wydatków i po trzecie, inwestowanie nadwyżek. Jest to nawyk, który musisz budować codziennie, jeżeli chcesz zostać osobą bogatą. Nie chodzi oczywiście o to, aby przykładowo odmawiać sobie kawy na mieście, bo nie miałoby to sensu, ale na realnym dokonywaniu dobrych zakupów. Pamiętaj, że to nawyki decydują, kim będziesz jutro, kim będziesz za tydzień, kim będziesz za miesiąc, a już zdecydowanie kim będziesz za rok. Czas tak czy tak upłynie, a więc to tylko i wyłącznie Twój wybór, codzienny wybór, gdzie wtedy będziesz. Obejrzyj teraz mój najważniejszy materiał na tym kanale, czyli najlepszy zdalny biznes na start, który pomoże Ci zbudować własny biznes, dowiedzieć się, jaki model biznesowy działa najlepiej w internecie. Porównuję tam najpopularniejsze modele biznesowe. Samych sukcesów.